Dzień dobry. Zostało jedenaście dni.
Ale swoich należy.
Za jedenaście dni lecę do U S A. Firma, w której pracuję, parę razy w roku wysyła swoich pracowników na szkolenia. Czasami te szkolenia trwają jeden tydzień, czasami trwają dwa tygodnie, czasami trzy tygodnie, w zależności od tego, kto ma jaką rolę w organizacji. Bardzo często te szkolenia odbywają się w Stanach Zjednoczonych. I nie są to zwykłe szkolenia, to są szkolenia robione przez najlepszych inżynierów w firmie, przez zarząd firmy, który się pojawia, żeby opowiedzieć dla nas o strategii, o wyzwaniach, o tym, jak mamy sobie dobrze radzić w organizacji. Jest bardzo dużo technicznych zadań, bardzo dużo technicznych laboratoriów. Jest super. Cały dzień od rana do wieczora jest pełen pracy. Niestety nie będę mógł Ci pokazać tego, jak to wygląda od środka. No dobra, więc dlaczego Ci o tym mówię? Ponieważ znajdą się też chwile wolne i właśnie na tym vlogu będę pokazywał swoją podróż po Stanach Zjednoczonych. Uuu, malinki, pyszne malinki. Pozwól, że Ci pokażę, jakie miasta odwiedzę i co będę w nich robił. Do tego potrzebujemy mapy. Ale nie mam mapy. Muszę znaleźć mapę.
It's getting hot in here, but man, the sea is near. The
Aby, aby Ci zademonstrować to, co się będzie działo za jedenaście dni, muszę y, skonstruować y, marionetkę, która będzie mnie przedstawiała, więc sekundkę. Wziąłem swoje stare zdjęcie, więc y, abyś się nie zdziwił.
Way and
Za jedenaście dni w sobotę wylatuję z Warszawy i lecę do Frankfurtu. Stamtąd lecę do Orlando. Tam będę miał dwa dni wolne, czyli będziemy robić dość fajne rzeczy przez dwa dni, o czym jeszcze Ci nie powiem. Potem przez kolejne cztery dni będę miał zajęcia i w następną sobotę wylatuję z Orlando przez Denver, dolatuję do Seattle. Mam jeden dzień wolny i następną sobotę wracam z powrotem do Warszawy. Tak więc już za jedenaście dni będziesz podróżował ze mną przez ten mały obiektyw na drugi koniec świata, czyli do Ameryki. To, to nie jest drugi koniec świata. Tak czy owak będzie fajnie, bo oprócz mojego normalnego gadania i pokazywania mojego życia zobaczymy również kawałek świata. Będziemy też robić również dość ciekawe rzeczy, czyli na przykład planujemy razem z moim kolegą nakręcić teledysk. Tak więc duża prośba ode mnie i od moich sobowtórów. Po pierwsze, jeżeli byłeś, byłaś już w Orlando lub w Seattle, proszę podziel się ze mną informacją, co ciekawego można tam zrobić, co można byłoby nagrać i pokazać w formie historii. Rzecz druga, jeżeli jeszcze, jeżeli jeszcze nie zasus, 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 zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś tego kanału, to zrób to w tej chwili, klikając na czerwony guzik gdziekolwiek na tym ekranie, bo dzięki temu codziennie kilka minut bardzo przystojnych chłopaków będzie się pojawiać w twoim monitorze. I po trzecie, jeżeli już zasubskrybowałeś, to proszę cię, skopiuj linka do tego filmu i podziel się ze swoim ulubionym przyjacielem albo przyjaciółką, bo będzie bardzo ciekawie.
See me smiling, it's because I'm only hiding what brings me down and I pretend. So if I can escape to live in paradise, I will close my eyes and try to make it happen.